Tak, proszę Państwa, od Andersa, generała Andersa do Szymona Hołowni roztacza się galeria Panteon Polskich Patriotów, których jakoś dziwnie oskarżał o tajemnicze związki z Rosją pan prezes Jarosław Kaczyński. Więc nie byłoby się oczywiście czym przejmować, tym bardziej, że każdy doskonale rozumie, skąd ten obłędny atak na Szymona Hołownię, tego samego pana, który kiedy obywatele zwrócili mu uwagę, że dewastuje mienie pod pomnikiem, to zachowywał się no dość, powiedzmy sobie szczerze, dziwnie, ale wykrzykiwał, że jest wicepremierem do spraw bezpieczeństwa. I oto, proszę Państwa, chciałoby się powiedzieć, cytując bardzo bliską dla pana prezesa osobę, nie tak brzydko nawet, tylko powiedzieć nie dziadu, tylko dziadku, odczep się od Szymona i zajmij się innymi sprawami, na przykład adwokatem, który na pewno będzie bardzo potrzebny już w najbliższym czasie. Bo, proszę Państwa, gdybyśmy nawet potraktowali poważnie słowa człowieka, którego no, poważnie nie traktują już nawet jego bliscy e, piewcy, którzy przyznają, że propaganda była do bani i była przesadzona. No a w duchu tej propagandy on się dalej wypowiada. Ale nawet gdyby traktować poważnie kogoś, kogo już nawet jego zwolennicy coraz mniej poważnie traktują, to przecież sformułowanie, że oto Hołownia ma jakieś tajemnicze związki z Rosją, które wypowiada facet, który rządził nami osiem lat, podlegały mu wszystkie służby specjalne, podlegał mu wywiad, kontrwywiad i Mariusz Kamiński za to wszystko odpowiadał i to podobno wszystko super, tak? No i przepraszam, to jak to się stało, że pan premier do spraw bezpieczeństwa nie alarmował Polaków i nie zrobił nic w tej sprawie, żeby rosyjska agentura się tutaj nie zdobyła wielkiej, wielkiej popularności? No proszę Państwa, gdyby cień prawdy był w tym, co sugeruje powiedzieć pan prezes Jarosław Kaczyński, to oczywiście przede wszystkim należałoby zwrócić się do niego, ale gdzieś ty był, stary, i gdzieś ty był, czym żeś się zajmował. I tutaj właśnie byśmy się dowiedzieli, że zajmowaliśmy się wrakiem, który nie wrócił, zajmowaliśmy się katastrofą smoleńską, która już dawno jest wyjaśniona, ale niczego nowego do wyjaśnienia tej katastrofy za ciężkie miliony pan Macierewicz nie wniósł. Zajmowaliśmy się budowaniem pomników, odlewaniem różnych rzeczy z brązu, wożeniem Chrystus, Chrystusa Króla polską armią po całym kraju i tak dalej, i tak dalej. To są na pewno rzeczy ważne, zasługujące bardzo często na ogromny szacunek, tym niemniej to nimi pan wicepremier do spraw bezpieczeństwa się ekscytował, no i oczywiście ekscytował się pogonią za Donaldem Tuskiem.
I proszę Państwa, warto sobie posnuć analogię, bo pan prezes mówi wyraźnie, to jest tak, on mówi, tu jest z jednej strony jakby agentura niemiecka, Tusk, a z drugiej strony agentura rosyjska, czyli jak rozumiem P S L, Hołownia, który ma tutaj dziwne jakieś powiązania. No ale proszę Państwa, teraz się zastanówmy. Największe ustępstwo w dziejach, być może w ogóle dobrowolne ustępstwo w dziejach, największe, jakie kiedykolwiek polski polityk zrobił Niemcom, bez wątpienia Jarosław i Lech Kaczyńscy, którzy zrzekli się nicejskiego systemu głosowania na rzecz systemu lizbońskiego. To jest ewidentne ustępstwo, nikt nie może zakwestionować tego faktu. Przed traktatem, w traktacie nicejskim Niemcy miały dużo słabszą pozycję polityczną w głosowaniach w Unii Europejskiej względem Polski. Je, politykami, którzy się na to zgodzili, by to Niemcom oddać, byli Jarosław i Lech Kaczyńscy. Koniec, kropka, to jest fakt. I my ciągle słyszymy, że to Tusk jakieś ustępstwa wobec Niemcom, wobec Niemców robił. Prawda? Ale największe ustępstwo w dziejach, powtórzę, w dziejach na pewno trzydziestu lat, a być może największe dobrowolne ustępstwo jakiegokolwiek polskiego polityka na rzecz Niemiec to jest Jarosław Kaczyński. I z drugiej strony słyszymy, że tutaj mamy groźną jakąś rosyjską agenturę, ale zaraz, zaraz, to Jarosław Kaczyński przecież dwa dni temu, proszę Państwa, jego największy sojusznik zrobił naprawdę bardzo, nazwijmy to, spektakularny akt wierności i wiernopoddańczości wobec Władimira Putina w, Peki-, w, w, w Pekinie, gdzie się z nim spotkał. Viktor Orban. To Jarosław Kaczyński pozwalał panu Mateuszowi Morawieckiemu zapraszać tu e, francuskich lepenistów, którzy są na jawnym związku z Putinem, zapraszać tu Orbana, o którym przed chwilą wspomniałem, zapraszać tu Salviniego, który się przyznał do tego, że bierze stamtąd pieniądze po to, by rozwalać Unię Europejską od środka. I znowu facet, proszę Państwa, komuś zarzuca jakieś związki z Rosją, facet, który przez osiem lat, przez osiem lat najpierw dawał, dawał zarobić, do dziś daje zarabiać ogromne pieniądze Rosji na polskim rynku. I to przecież kto za to odpowiada, jak nie oni? A z drugiej strony przez ostatnie osiem lat obiektywnie robili wszystko wewnątrz polityki europejskiej, by sprzyjać interesom, długofalowym interesom Federacji Rosyjskiej, by zakończyć swoje rządy potwierdzeniem jednego z zasadniczych postulatów Rosji, nie wstępowi Ukrainy do Unii Europejskiej. To powiedział pan minister rolnictwa i to mówi Putin i o to toczy się ta wojna. I dzisiaj ci ludzie, którzy powtarzają ruską propagandę ruskiego miru, którzy dają ruskim zarabiać ogromne pieniądze w Polsce, śmieją komukolwiek zarzucać w tej sprawie cokolwiek. To jest śmieszne tak samo jak zarzuty wobec Tuska. A pan prezes powinien naprawdę odczepić się od Szymona, a poszukać sobie adwokata.